Spraw, by nie mógł przestać o Tobie myśleć. Manifestuj telepatycznie osobę, której pragniesz. Ta sesja pomoże Ci zwiększyć Twoje umiejętności telepatyczne, aby przyciągnąć kogokolwiek chcesz. Możesz przyciągnąć swojego ex bądź kogoś, kogo bardzo pożądasz. Pragniesz być z tą osobą. Myślisz o tej osobie cały czas. Może to być dosłownie każdy. Telepatia jest to możliwość porozumiewania się z drugą osobą bez użycia jakiegokolwiek środka kontaktu. Usiądź wygodnie w miejscu, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzać. To jest czas tylko dla ciebie. Staraj się rozluźnić. Pomyśl o sobie jako o energii. Tą drugą osobę również wyobraź sobie jako energię. Wszystko we wszechświecie jest energią. Kiedy intensywnie myślisz o czymś, skupiasz się cały czas na tej jednej myśli, staje się ona również energią, która jest gotowa do transmisji. Jeżeli jesteś skupiony, robisz to intensywnie, odczuwając przy tym silne emocje, telepatycznie łączysz się z energią tej drugiej osoby, która łączy się z twoją. Zacznijmy. Wybierz teraz osobę, z którą chciałbyś się połączyć. Rozluźnij się. Zacznij myśleć o tej osobie troszkę bardziej intensywnie niż dotychczas. Weź głęboki wdech nosem i powolny, długi wydech ustami. Głęboki wdech nosem, powolny, długi wydech ustami. Głęboki wdech nosem, powolny, długi wydech ustami. Pozwól swojemu ciału się odprężyć. Obserwuj je, obserwuj swój umysł. Rozluźniasz się jeszcze bardziej. Skupiasz się teraz już tylko na źródle energii, które jest w tobie, na nieskończonym świetle, które bije z twojego wnętrza. To jest energia tworzenia, energia manifestacji. Jest wewnątrz ciebie. Zawsze tam była. Pozwól jej świecić jeszcze bardziej. Promieniuje z ciebie jasne światło. Czujesz ciepło w swoim sercu. Czujesz bicie swego serca. Jesteś rozluźniony. Twój umysł jest rozluźniony. Nie myślisz już o niczym innym, tylko o osobie, z którą chcesz się połączyć. Osoba, którą chcesz przyciągnąć, już za chwilę poczuje ogromne pragnienie bycia z tobą. Niedługo do ciebie zadzwoni, napisze, bądź niespodziewanie się z nią spotkasz. Z momentem, jak skończysz tę sesję, osoba, której pragniesz, zacznie o tobie myśleć nieustannie. Będzie o tobie marzyć, będzie śnić, będzie próbowała nawiązać z tobą kontakt. Nie stanie się to dzięki jakiejś magicznej sztuczce, lecz zwyczajnie dzięki połączeniu się waszych energii. Wasze energie staną się jednością.
Wyobraź sobie teraz tą wybraną osobę jako małą, ledwo zauważalną kropkę gdzieś daleko na horyzoncie. Ta konkretna osoba jest bardzo daleko. Malutka kropka, ledwo przez ciebie zauważalna. Teraz powoli zaczynasz powtarzać w myślach. Moja energia łączy się z twoją energią. Twoja energia łączy się z moją energią. Moja energia łączy się z twoją energią. Twoja energia łączy się z moją energią. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie. Zauważasz, że kropka staje się większa i zbliża się w twoją stronę. Powtarzaj w myślach. Przyjdź do mnie. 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 Powoli dostrzegasz coraz to więcej detali. Postać staje się większa. Widzisz tą osobę coraz to wyraźniej. Widzisz jej ubrania. Widzisz, jakiego są koloru. Jesteś zrelaksowany. Powtarzasz w myślach. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie.
Czujesz coraz więcej emocji. Coraz bardziej czujesz energię tej osoby na całym swoim ciele, na swojej skórze. Czujesz, jak przenika w głąb ciebie. Wasze energie się łączą. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie. Zauważasz coraz to więcej szczegółów. Ta osoba jest coraz to bliżej i bliżej i bliżej. Odczuwasz podekscytowanie na swoim ciele. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie. Wasze energie łączą się jeszcze bardziej, stają się silniejsze. Ta osoba jest już naprawdę blisko. Tak blisko, że jesteś w stanie zobaczyć kolor jej oczu, włosów. Widzisz uśmiech na jej bądź na jego twarzy. Zbliża się jeszcze bardziej. Jest coraz bliżej i bliżej i bliżej. Stoicie twarzą w twarz. Czujesz oddech tej osoby na swojej twarzy. Patrzycie sobie głęboko w oczy. Uśmiechacie się. Jesteście rozluźnieni. Jesteście zakochani. Jesteście jednością. Wasze energie są połączone. Nie spuszczacie z siebie wzroku. Patrzycie sobie głęboko w oczy. Czujesz energię tej osoby na całym swoim ciele. Ta osoba chce być z tobą, chce mieć ciebie blisko. Uwielbia cię.
Poczuj teraz, jak zaczyna Ciebie obejmować. Trzyma Cię mocno w objęciach z wielkim uczuciem. Wzmaga się w nim pragnienie bycia z Tobą. Ciągle o Tobie myśli, marzy o Tobie, wielbi Cię. Weź to teraz do świadomości, że manifestacja się już dokonała. Wasze energie są jednością. Nie ma odwrotu. Uwierz w to i czekaj spokojnie. On bądź ona jest już bardzo blisko. Rozluźnij się. Dziękuję.